Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty, a to jest drobne omówienie, co na pewno będzie w Minecrafcie, ale kiedy, w jakich odstępach czasu trudno powiedzieć, bo Mojang sobie czasami, brzydko mówiąc, leci w chuja z tymi aktualizacjami i z tymi rzeczami, co nam po prostu obiecało. Dziś się przyjrzymy 6 biomom, którzy nam obiecywali, że będą w grze, a do tej pory dostaliśmy tylko jeden biom. Oczywiście chodzi o tajgę. Teraz sobie tutaj wejdziemy konkretnie. Przejdziemy do roku 2018, do Minecona, gdzie obiecywali nam aktualizację trzech biomów, czyli pustyni, tajgi i sawanny. I jak gadali, że mamy zagłosować, który biom ma być pierwszy, a kolejne pojawią się z jakimś tam czasem. I zaczniemy sobie od tajgi, bo ona oczywiście wygrała. Przewińmy sobie trochę. Oczywiście dostaliśmy jagody, krzaki z jagodami, ogniska i lisy. Moim zdaniem jakoś, mimo że to fajne było moim zdaniem, to nie na to chciałem głosować, ale bardzo się cieszę, że to jest już w grze, bo mimo wszystko same te ogniska czy jagody mnie urzekły. No lisy oczywiście też. Ja bardziej byłem za pustynią. Za pustynią?
During the Minecon Earth livestream on September 29th, we'd like you to choose which biome we update next by voting for.
Nie za pustynią, za sawanną byłem. Chciałem, żeby sawanna wygrała, ale do niej zaraz przejdziemy. Ta pustynia też jest fajna, między innymi dlatego jest nowy rodzaj drzewa, czyli palma, plus do tego surykatka. I tak swoją drogą ten biom jest najbiedniejszy, tak powiem, bo tylko dwie rzeczy zaproponowali, a niektóre mają trzy rzeczy fajne, plus tam się na siłę było poszukać czwartą rzecz. Więc to jest dla mnie taki biedny biom. I teraz przejdziemy do sawanny, gdzie moim zdaniem ona urzekła moje serce od razu, bo najbardziej takie fajne rzeczy były. Czyli baobab, strusie, gdzie najprawdopodobniej można będzie na nich jeździć, ale nowy rodzaj drzewa to zawsze każdy przytuli. I termity, gdzie można to podzielić na dwie opcje, plus jako taki malutki mob, plus do tego te kopce z termitami by się respiły, więc to byłoby fajne. Teraz przejdziemy do Minecon 2019, gdzie zaproponowali nam kolejne trzy biomy. Zatrzymajmy na chwilę to. Kolejne trzy biomy, które były Badlands, czyli Messa, Bagna... Nie, co ja mówię już. Patrzę się na jedno, mówię drugie. Oczywiście zaproponowali nam Badlands, czyli Messa. Dalej zaproponowali nam Mam wrażenie, że znowu źle powiedziałem. Nie. Messę, czyli Badlands, tak? Bagna zaproponowali nam i góry. I do gór przejdziemy, bo one głosowanie wygrały.
Coming up at Minecon Live on September 28th.
Jak dobrze pamiętam, to
Let's learn more about the biomes.
na góry jakoś nie bardzo, w sensie fajne te są rzeczy, bardzo mi się podobają.
Watch your step.
I gdzie podejrzewam, że tylko to dlatego wygrało, że niby ma być lepszy generator tych gór.
He reminds me of you a little bit.
Ale moim zdaniem to co innego powinno wygrać, ale za do tego przejdziemy.
Mount the Forgetting Upgrade Jagger. It's not romantic beauties.
Wracając tutaj, to ma być lepszy generator gór, jak widzimy, kozy, śnieżny śnieg, czyli który będzie można się zapadać i
The goat is getting away.
Vote for your favorite biome during Minecon Live on September 28th.
oczywiście bloki, które będą bardziej ośnieżone, jak widzimy na przykład kamień czy dirt. Dalej idąc, mamy bagna, gdzie to też jest bardzo fajne, bo
The biome
Yes, this for all
zaproponowali nowy rodzaj drzewa namorzyny, tak na polskie zostało to przetłumaczone.
And look, it's our new friend, the frog.
Żaba jest swoją drogą, widzicie, wystrzeliła język, czyli jakby sugerowała, że może muchy też będą, że te żaby miały co jeść.
Ew. Ew.
To można tak na siłę szukać takiej czwartej rzeczy niezapowiedzianej, plus do tego łódki ze skrzynką, które by na bagnach by się
Here's a mangrove, a tree that thrives in the swamp.
We should get out of here.
respiły, coś w stylu jak wagoniki ze skrzynką w kopalniach.
That frog is looking at me funny.
Oh yeah, speaking of fun, watch Minecon Live and vote on September.
I chyba jeśli dobrze pamiętam, to najbardziej chyba chciałem aktualizację Badlands, Messy, bo nie dość, że dodają nowe kaktusy.
The biome. Whoa, that tumbleweed almost hit me.
Well, they don't call it the Badlands good.
Kaktusy, ta kulka, co widzicie z tych krzaków, co na dzikim zachodzie, co tak
Ooh, this new plant is fancy.
Ouch.
popiernicza. Zapomniałem, jak to się nazywa w ogóle.
What's that spooky vulture doing?
Plus sęp, który ma mieć zastosowanie, że będzie krążył nad naszym miejscem, gdzie zginęliśmy.
Vultures are loot left behind by unlucky explorers.
The loot!
Co daje nam bardzo takie fajne możliwości.
Don't forget to watch Minecon Live and vote on September 28th.
Teraz nie jestem pewien, ale chyba bagna chciałem w zeszłym roku? Nieważne. Zastanawia mnie jedno, jak to będzie wyglądało w tym roku. Czy znowu nam zaproponują 3 kolejne biomy i gdzieś w sumie będzie 9, a na razie mamy tylko tajgę?
The biome vote is coming up at Minecon Live on September 28th.
To ja nie wiem, na co oni czekają, kiedy oni w ogóle zamierzają te aktualizacje tych biomów dodać.
Let's learn more about the biomes.
Już nie wspomnę, że ostatnią tą tajgę dostaliśmy w 1.14,
Is that a boat?
Yes, chest to loot for all the cool things
w 1.15 nie dodali, 1.16 nie dodali, więc ja nie wiem, na co oni czekają. I co może teraz dodadzą, może w 1.17 i dopiero nie wiem, w 1.19?
Look, it's our new friend, the frog. Ew. Actually, we're not that close.
Here's a mangrove, a tree that thrives in the swamp.
No tak powiem, nie lubię tego czegoś takiego.
We should get out of here.
Skoro to obiecywali, że takie fajne rzeczy, to powinni to
That frog is looking at me funny.
Oh yeah, speaking of fun, watch Minecon Live and vote on September 28th.
dodać prędzej czy później, a nie z takim wielkim odstępem czasu 2, 3, 3 lata. I co? Za 2, 3, 2, 3, 4 lata jeszcze tych wszystkich rzeczy, które tutaj zaproponowali, na pewno nie będzie, bo wszystkich od razu nie chcieli dodawać. Więc no. Więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, takie krótkie przypomnienie, to na pewno jeszcze kiedyś w Minecrafcie będzie.
The biome vote is coming up at Minecon Live on September 28th.
Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, bo lecimy po 1000 widzów.
Let's learn more about the biome.
Cześć i do zobaczenia!
Oh,